Hej, hej, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z bardzo szybkim makijażem dziennym, produktami kremowymi z Oriflame. Żeby ten film nie trwał długo, czyli krótki wstęp, przejdziemy do makijażu w przyspieszonym tempie, niestety nie będę gadać, dopiero następnym razem. No i śmiesznie, bo nagrywam teraz początek, a już cały film nagrany jest i koniec też z podsumowaniem. Także zapraszam do oglądania. Makijaż, który widzicie, będzie krok po kroku pokazany w filmie na przyspieszeniu. I co? I do zakończenia życzę wytrwałości, chociaż pewnie szybko minie i spotkamy się za chwilę na podsumowaniu. I zapraszam do następnych odcinków, bo na podsumowaniu Wam właśnie mówię, jaką decyzję podjęłam co do nagrywania filmów o Oriflame. Także miłego oglądania i do zobaczenia.
No więc tak, pokazałam Wam naprawdę bardzo szybki makijaż produktami z Oriflame, kremowymi, oprócz brwi, bo do brwi jeszcze nic nie mam z Oriflame. I tak, podkład odmładzający. Ja Wam wszystko podam. Pierwszy raz używałam korektora Giordani Gold w kolorze Warm Beige. Wydaje mi się, że jest super. Widzieliście, że nakładałam wszystko pieski. Nakładałam wszystko gąbeczką lub palcem. I co? Tutaj hitem, rzeczywiście hitem są, przepraszam, już jestem. Moja Kola robi oczywiście ćwiczenia poranne. Naprawdę hitem są te cienie do oczu w sztyfcie. I tu taka zabawna historia. Już mówiłam o tym na live'ie u Beni, że zdarzyło mi się po prostu, jak to się mówi, Dzień Dziecka. Tak padłam wieczorem, że nie zmyłam makijażu. Wiecie co? I śmiałam się rano, mówię, no nie, no kremowe cienie, a rzeczywiście rano były, no pewnie, że nie jak po nałożeniu, ale je było widać. To są kremowe, zastygające cienie w sztyfcie. Naprawdę. Do makijażu szybkiego, dziennego. Widziałyście tutaj na przyspieszeniu, że pomazałam palcem, rozblendowałam i ładnie wyglądało, prawda? No i wygląda chyba ładnie. Dobrze się w tym czuję, bo jest to lekkie na powiece. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Będę do tego wracać, bo to nie wszystko na ten temat. Dlatego, że nie wiem, ile ten film będzie trwał. Planowałam zrobić Wam przegląd katalogu z Oriflame w tym filmie, ale chyba zrobię to w następnym. I nazwiemy ten cykl po prostu Oriflame. No bo co? Wiecie, że ja uwielbiam kosmetyki różne, z różnych firm, ale w Oriflame jestem od kwietnia bodajże. Także no jeszcze nie mam wszystkiego, natomiast to, co już dzisiaj pokazałam, wystarczy do makijażu dziennego. Brakuje mi, powiem Wam szczerze i sobie domówię, sorry za odgłosy, coś mi się tu przewaliło. Brakuje mi tutaj najciemniejszego koloru. Kolorów jest bardzo dużo, ale dobra, pokażę.
Słuchajcie, bo tutaj mamy fajnie pokazane całą paletę kolorów, czyli dostępną gamę kolorystyczną cieni. I ja mam te najjaśniejsze, bo planowałam sobie najpierw robić same błyski tym, rozświetlać powiekę i tak dalej, kącik, ale jak już stwierdziłam, że to tak super wygląda i zastyga i się trzyma, jest trwałe, no to będę szła teraz w te ciemniejsze kolorki, żeby sobie przyciemnić kącik, dolną powiekę. Tu oczywiście na dolnej powiece nałożyłam ten najciemniejszy, który mam. I też delikatnie paluszkiem rozblendowałam. Można pędzelkiem sobie pomóc, tylko że tak po brzegach, nie? Żeby nie zetrzeć, zanim to zastygnie. O, tu mam te słocze, także proszę zobaczyć. Wszystko jest zastygnięte, nic się nie rozmazuje i to się trzyma, naprawdę. Wiecie, pracuję 12 godzin i trzymają się te cienie. Dobra, przechodzimy do konturu. <clears throat> To był w ogóle mój pierwszy zakup kremowych rzeczy do konturowania z Oriflame'u. I mam wszystko, co trzeba do konturu twarzy. Czyli bronzer do konturowania, bronzer rozświetlający, taki do ocieplania. Różyk jest przecudny, widziałyście, jak się fajnie blenduje w ogóle. Można też te wszystkie produkty można stosować na oczy. I piękny rozświetlacz, który nie znika. Nie znika, jest taki dzienny, niekrzykliwy, nienachalny, jak to się mówi. Mega produkty bardzo mi się podobają. Teraz tak, rzęsy, baza Giordani Gold pod tusz i tusz Giordani Gold. Także piękny komplecik. Ja lubię komplety, cieszę się z nich. Tak, na usta odżywiająca, pielęgnująca, wygładzająca pomadka pielęgnująca z serii The One. Mam jeszcze jedną, ale nie wiem, gdzieś mi się zapodziała, w takiej bardzo różowym kolorze. Ta jest taka koral, to jest koral. I pokażę tą drugą <laughs> też, jak znajdę. Może gdzieś w torebce. I co jeszcze? I mam jeszcze właśnie do ust dwa kolory tylko na razie, bo też stwierdziłam, że są genialne. To jest pomadko błyszczyk. I to, słuchajcie, zachowuje się tak jak błyszczyk, bo się ładnie błyszczy, ale jeżeli się nam troszkę zje, spróbuję Wam to zaraz pokazać, czekajcie. Odcisnę sobie usta w ręczniczek papierowy I zostaje nam pigment. Czyli jak nam się zje połysk, usta nie są takie jakieś zjedzone czy brzydko takie wybarwione. Zostaje nam fajny pigment na ustach. I to właśnie teraz jest kwestia wyboru koloru. Czyli róż bardziej. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Powiem Wam, że się nie przepudrowywałam jeszcze. Pewnie to zrobię przed wyjściem, bo chociaż mogłabym nie, bo ten podkład zastyga i się dobrze trzyma. I produkty do konturowania też się dobrze trzymają. Ale jak mówię, no ktoś chce bardziej trwały make-up, no to lepiej by było chyba przypudrować, potem jeszcze jakimś sypkim sobie wzmocnić. Natomiast wiele razy już to używałam i powiem Wam, że cały dzień w make-upie wytrzymałam. I nie zjadło się, nie poznikało. Było fajnie, ok. Tak, zamykamy. I teraz, tak jak mówię, to był taki bardzo szybki makijaż, <laughs> dlatego w przyspieszeniu, ale rzeczywiście on nie trwa długo. Muszę sobie coś jeszcze kupić do brwi, zamówić z Oriflame, bo pewnie też będą fajne produkty. I co? No to tyle. Aha, jeszcze mam do testowania. Powiem Wam tusz, jeszcze zafoliowany, też z Oriflame. I to jest maskara Wonder Lash. Tutaj mam z serii The One i to jest waterproof chyba, wodoodporny. No nic, będziemy testować, będę Wam dawać znać. Duet kojarzy mi się z duetem z Eveline, który uwielbiam, Varietę, ale no ten też niczego sobie, naprawdę. Więc tak, no to na tyle by było. I tak jak mówię, żeby filmy nie były za długie, żeby Wam się nie nudziły, no to może podzielę i w następnym filmie nagramy sobie, obejrzymy sobie wspólnie katalog najnowszy z Oriflame. On jest od 30 listopada do 19 grudnia. Także pokażę Wam różne promocje, co fajnie, jak to się mówi, wyhaczyć z tego i co się opłaca, bo robią fajne akcje takie promocyjne. No, jeszcze raz dla przypomnienia, bo to jest hicior naprawdę. To jest hicior. Mają piękne połyski i zastygają. Nie wytracają się. Także dziękuję. Do następnego. Hej.